Wiewiórki i bobry, dzień dobry. Słuchajcie, ja już skończyłem polską przygodę. Dziś jest dwudziestego trzeciego września. Wy pewnie te filmiki jeszcze będziecie z Polski oglądali przez kilka dni, bo nie wrzucę wszystkich naraz. Wrzucał je będę sukcesywnie i tym filmikiem zakończę tą opowieść. Jestem w drodze do Anglii, jak wspominałem, minąłem Drezno, sto trzydzieści kilometrów od domu i mam jakiś wypadek, stoję w niezwykle masywnym korku. Jadą wozy na sygnałach, jedzie jakaś Bundeswehra, no nie, nie za fajnie. Nie za fajnie, przede mną jeszcze dziewięćset kilometrów, także zaczęło się nieciekawie. Zobaczę, kiedy ruszę. No ale to wszystko takie kwestie drugoplanowe. Ja chciałem wrócić do tematu farmy ziemniaczanej i tych pierścionków, które tam powyciągałem, bo wyciągnąłem ich tam kilka. Poszedłem z tymi pierścionkami do, do właściciela farmy zapytać, czy ktoś z rodziny nie zgubił, czy on nie zgubił. Choć niektóre były damskie, także nie podejrzewam pana Stanisława o chęć noszenia takiej biżuterii. No okazało się, że temat jest tam szerszy. Te ziemniaki są bardzo często mokre, kiedy są wyciągane z ziemi. Bywa, że pada deszcz, bywa, że jest błoto. Ludzie pracują w rękawiczkach lub bez, jak im tam wygodnie. I nagminnie gubią te pierścionki. Ja nie byłem na drugim polu pana Stanisława, tam jest jeszcze drugie siedmiohektarowe, takie większe pole. Eee, nie wiem gdzie. Pójdę na nie w przyszłym roku najprawdopodobniej, jeżeli szczęście dopiszę. I pan Stanisław mi powiedział, że na przestrzeni ostatnich sześciu, siedmiu lat on wie co najmniej o dziesięciu pierścionkach, które tam zostały zgubione. E, ba, między tymi dziesięcioma pierścionkami, e, mowa tutaj o srebrnych, zaplątał się jeden złoty pierścionek i są tam zgubione dwie obrączki złote. E, namiar na jedną obrączkę mniej więcej dostałem, gdzie leży. E, to jest obrączka szwagierki właściciela farmy. No i padła prośba, żebym w przyszłym roku pomyślał nad tą obrączką, poszukał jej. To będzie pięć lat od momentu, kiedy została zgubiona. Nie wiem, jakie tam istnieją szanse, ale, ale czego się nie robi dla, dla pozwolenia i, i ogólnie, no. No poszukam, na pewno poszukam, może trafię, może, może pan Stanisław będzie zadowolony, chciałbym, żeby był. E, no i tyle tak z drogi, z korka. Nie wiem, jak gdzieś mi się tam po drodze uda jeszcze uruchomić kamerkę, no to może przejedziecie ze mną nad Renem, może będziemy razem w Ardenach. Nie wiem, czy będę miał palce, siły i, Wolne palce, wystarczającą ilość siły i, i czy mi się to uda, jaki tam będzie ruch. Zobaczymy. Zobaczymy po drodze jeszcze Antwerpia, miasto diamentów, też może rzucimy okiem. Może jakiś pomysł się urodzi na jeszcze dwa słowa, a na razie, na razie to tyle. Powiem wam, mam dosyć. Szósta godzina w korku. Sześć godzin w pier- pieprzonym korku. Masakra. Przede mną jeszcze dziewięćset siedemdziesiąt kilometrów. Szlak trafił bilety na prom. Jest rewelacja. Dzika rozkosz. dwadzieścia pięć stopni na dworzu. Nie wiem, jak sobie radzą ludzie, bo są małe dzieci i tak dalej. Jak ktoś się przemieszczał z punktu A do punktu B, nie wziął wody. Szok, dla mnie szok. Szok, a wydawało mi się, że Niemcy są zorganizowanym narodem. Plan był zgoła inny. dziewięć i pół godziny korka. Za Dreznem wyjechałem z domu po szóstej rano. Jest w tej chwili druga dwadzieścia pięć. Kończę Niemcy powolutku, wjeżdżam na most nad Renem. Przepiękny, mocarny most. Ren, rzeka wspaniała. Zapewne niewiele zobaczycie, bo, bo niestety, bo niestety miałem tu być za dnia. Tak sobie to wymyśliłem. Miałem po drodze mijać burgi wspaniałe na, na wysokich wzgórzach. Nic się nie udało. No ale wpływu na to nie mam żadnego. Ren, wspaniała arteria wodna płynąca przez Europę. Kiedyś czytałem książkę, książki, cykl książek Klan Niedźwiedzia Jaskiniowego. Nie pamiętam, czyjego to autorstwa było. Chyba pięć książek. Pięć książek w cyklu. I to dopiero uświadomiło mi taka fabularyzowana opowieść o, o życiu naszych przodków i tam dużo było mowy o chyba Dunaju. Z tego co pamiętam, to lata temu było. I wtedy cyknąłem, jak ważne, jak ważne dla naszych przodków były te arterie wodne, te cieki wodne. Jak one miały ogromne znaczenie. Nie będzie Arnheim. Oj, przepraszam, komplikator mowy, zmęczony jestem straszliwie. Nie wiem, ile już godzin jadę. Nogi bolą. Pewnie odezwę się z promu nad ranem. Będzie, będzie ładnie Dover widać, jak będę przebijał do, do brzegu Anglii.
No i cóż, jest ósma trzydzieści. Dotarłem do Calais, do Calais. W tej chwili jestem na promie, zaokrątowałem się. Trzeba było kupić nowy bilet. Zabawna sytuacja, kiedy stałem jeszcze w korku, sprawdzałem ceny biletów. Bilet kosztował sobie siedemdziesiąt osiem funtów, a kiedy kupowałem go, już kosztował sto pięćdziesiąt osiem. Także nic miłego. Zmęczony, wypluty, jedna z najgorszych podróży moich. Tutaj, tutaj do Anglii. Wyjechałem z domu o ósmej. ósma trzydzieści jestem na promie, jeszcze półtora godziny rejsu. Jakieś trzydzieści minut jazdy do domu. Port, jak widzicie, wygląda mrzawo. Woda z nieba leci. Calais też nie wygląda jakoś tam specjalnie. Spróbujemy, jak nie zasnę, to postaram się nagrać dobicie do Dover, Białe Skały i, i zamek. Jeszcze z jednej perspektywy pokażę wam Calais. Plaże, piaski. Jakaś ładowarka tam jeździ. A tak wygląda pomieszczenie barowe na promie. Jakaś taka bawialnia dla dzieci. I ruszamy w rejs Kataryny promu Burzą Morza. Takie ładne, szmaragdowe dzisiaj. Niebo zachmurzone, nad Anglią wyjątkowo. Przedzieramy się między falochronami, wypływamy na, na kanał. Zaraz będę w domu. Za nieudane Reny, Ardeny i Burgi to chociaż wam kilwater pokażę. Kilwater i dolny pokład, na którym stoją samochody. Plażę już widzieliście.
Teraz większość ujęć będzie przez szybę promu. Część dziobowa, część dziobowa tego ustrojstwa jest przeszklona, nie jest otwarta. Także niestety te szyby zaszłe, zaszłe jakąś tam solą. Troszkę ograniczają pole widzenia, troszkę wypaczają kolory, ale, ale coś tam zobaczycie, mam nadzieję. Dodatkowo byłem w drugim rzędzie, bo wcześniej ludzie sobie pozajmowali już te miejsca przy samych oknach. Nie chciałem pchać się przed nich z kamerą.
Na, na, na horyzoncie białe klify się wynurzają. Teraz sobie wyobraźcie, że prom ma co najmniej trzy piętra wysokości, jest jak trzypiętrowy budynek. My podchodzimy do brzegu, który widzieli kiedyś Rzymianie, galery, te ich statki wojenne, okręty wojenne, no były znacznie niższe od promu z całą pewnością, to nie ulega wątpliwości, więc te klify, ogrom tych klifów musiał zrobić na nich przeogromne wrażenie. Tutaj pierwotnie podchodziła armada Juliusza Cezara, później Kaliguli. No wał, jeden lity wał, przeogromny. Po kanale pływają promy czterech firm w zasadzie: P and Q, D F D S, Sea France i Irish Ferries. No tutaj ja płynę na Irish Ferries. Dwa, cztery promy wypływają w ciągu pełnych godzin z Francji, cztery wypływają z Dover z Anglii, one mijają się pośrodku kanału, dodatkowo płyną trzy cztery promy w ciągu godziny z Dunkierki i z Dover do Dunkierki również płyną, także ruch tam panuje ogromny. Ogrom tych klifów, no tutaj tam, tam akurat teraz naprzeciwko jest ścieżka, tam można dojść. Ja kiedyś się tam przejdę z kamerką, jak szczęście dopiszę i pokażę wam kilka ciekawych rzeczy, bo tam są umocnienia w tym klifie, e, działobitnie takie z metalowymi żaluzjami, e, u stóp klifu leżą wraki, po dziś dzień wraki żaglowców zatopionych, e, tam miłośnicy przyrody corocznie obserwują e, gody rekinów długoszparów, to też jest niesamowita rzecz. No przepiękne, urokliwe Dover, choć miasteczko mi się nie podoba, wydaje mi się takie niebezpieczne, takie, no taki tygiel narodów. A tam na szczycie wzgórza widzicie e, twierdzę Dover, e, twierdzę, którą budował e, król chyba Ryszard czwarty, musiałbym sprawdzić, nie jestem pewny, nie będę pisał, e, zrzucam to na skarb swojego zmęczenia. O twierdzy obiecuję opowiedzieć kiedyś przy okazji wizyty na twierdzę, bo też tam planuję wybrać się w końcu z kamerą. Byłem niejednokrotnie, ale nigdy nie zabrałem z sobą sprzętu do nagrywania. Tu widzicie promy D F D S, wcześniej był chyba P and Q. No ogrom, ogrom, ogrom portu, rzeczywiście infrastruktura potężna, to z góry, tam z klifów robi duże wrażenie, kiedy tak się na to spogląda. No a jeżeli chodzi o ogrom samych promów, ja Wam zaraz spróbuję to zobrazować, bo w tym, który teraz mamy w obiektywie, widać wyraźnie z przodu ciężarówki stojące na pokładzie. I właśnie na nie robimy najazd. Widzicie? Te cztery, sześć, dziewięć, sześć, sześć białych przedmiotów to są ciężarówki. Jak niewielki ułamek procenta one stanowią. Wysokość promu tam w tle, te bloki szare na wybrzeżu miały cztery piętra wysokości. Ogromne kominy, no potężne, potężne maszyny morskie, pełnomorskie niemalże. E, robi to wrażenie i no nie wiem, czy Wam się podoba, mi tak.
Ja już powoli się będę żegnał z tej mojej podróży. Bądźcie zdrowi, bądźcie uśmiechnięci. Niech moc Was nie opuszcza. No i pozdrawiam moich wspierających, bo okazało się, że, że mam dwóch. Pozdrawiam serdecznie Mirka i Jakraka. No i dziękuję za zaufanie, jakim obdarzyliście mój kanał. Jeszcze raz, niech moc Was nie opuszcza. Hej, hej, pa, pa.
May I have your attention, please? Disembarkation will commence shortly. All car passengers, commercial drivers and bus drivers, please proceed to the car decks. In the interest of safety.